Plan wycieczki jest taki, jaki sobie ustalimy, to znaczy myślę, że będziemy pływać między mostami, mając baczenie na to, żeby nas nie dopadł śnieg dzisiaj.
Jest pięknie, to jest w ogóle przygoda i mimo, że Warszawa jest w zasięgu wzroku, to tutaj człowiek się czuje no prawie jak na Amazonce.
To było tak, że ja widziałam kiedyś te łódki, jak tutaj przejeżdżałam przez most i pomyślałam sobie, że muszę się jakoś tutaj wkręcić. Wisła moim zdaniem jest strasznie niewykorzystywana. To jest super rzeka, która ma wielki potencjał turystyczny, a w ogóle ludzie się od niej odwrócili.
No a jest za zimno dla żeglarzy lubiących ciepłe morza, ale dla prawdziwych żeglarzy jest pogoda akurat. Mamy tutaj nawet kolegę, który specjalnie z Ameryki przyjechał do nas, żeby posmakować wiślanego żeglarstwa.
I like it very much. It's nice to come and meet new people and sail, because I love sailing.
Generalnie lubię ciekawe rzeczy robić. A żeglowanie zalicza się do takich ciekawszych.
Wisła nie jest taka brudna i śmierdząca, jak to się wydaje w powszechnej opinii, jak to pokutuje.
To, że jest taka swoboda, pełna wolność, że nie ma ludzi, nie ma tłumu ludzi, jest parę osób i z nimi można sobie pożeglować, pobyć na łonie przyrody, zobaczyć Warszawę od tej zupełnie, zupełnie innej strony.
No przede wszystkim krajobraz. Zamek Królewski, Pałac Kultury, plaże po prawej stronie. Nigdy nie pływałem na Wiśle, zaraziłem się w tym roku.
Koniec naszego dnia jest taki, że palimy ogień, gotujemy. Z reguły gotujemy na kociołku, bo wspólny posiłek jest tym, co wieńczy dzieło i zbliża ludzi. Bardzo często w naszych rejsach biorą udział ludzie, którzy się spotykają po raz pierwszy. Ale to powoduje, że więzi się tworzą. Ludzie się wymieniają adresami, telefonami i powstaje społeczność. Wisła zaczyna ludzi gromadzić, co jest rzeczą miłą i cieszącą oczy.